Mamy połowę lutego i w końcu nadeszła zima, na którą czekaliśmy. E, oczekiwaliśmy właśnie takiego ochłodzenia, ale nie aż takiego. Minus dwadzieścia lokalnie dzisiaj e, taka temperatura wystąpiła e, w wielu regionach. Proszę Państwa, z jednej strony czekaliśmy na zimę i na ochłodzenie, ale z drugiej strony e, zawsze jest ta obawa, czy rośliny po takim okresie ciepła nie są rozhartowane i nie będzie uszkodzeń. E, trzeba się liczyć z tym, że mogą ewentualne e, takie uszkodzenia części pąków kwiatowych e, wystąpić. W związku z tym no, przygotujmy się, się i rośliny na taką sytuację i od razu z początkiem wegetacji warto sięgnąć po biostymulatory, żeby właśnie wspomóc rośliny i ewentualnie zregenerować te uszkodzenia, które wystąpiły teraz zimą przy tych spadkach temperatur, ale to również i przymrozki wiosenne, które regularnie nawiedzają nasze sady. StimEfekt, proszę Państwa, to jest ta propozycja od nas, od Agrosimexu na początku wegetacji, kiedy tylko pie- pierwsze części zielone się pojawią, aby właśnie wspomagać rośliny w tym stresie związanym z niskimi temperaturami.